W tym filmie przetestujemy nową aktualizację Fortnite'a, a w niej sporo nowych przedmiotów, A I Darth Vadera, z którym można rozmawiać, sekretne skiny i naprawdę jeszcze więcej. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. No jeżeli chcecie więcej takich filmów, to zostawcie tu łapeczkę do góry. A jeżeli wy będziecie kupowali coś we Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc moi drodzy, witam was po tygodniowej przerwie na kanale i generalnie no to w Fortnite jakoś strasznie dużo się nie działo, aż wreszcie pojawiła się pierwsza większa aktualizacja tego sezonu. No i jak się okazuje, dostaliśmy chociażby nowe super style właśnie tego sezonu, no i są to właśnie takie style. Wydaje mi się, że są one bardzo ciekawe, takie właśnie galaktyczne, jak jest nawet tutaj napisane. No i oczywiście do zdobycia jest również sekretny skin tego sezonu, czyli właśnie generał Grievous. Jak się okazuje, jest tutaj naprawdę masa innych ciekawych nagród do zdobycia. Mamy też na przykład takie do zdobycia za darmo. No i też mamy tutaj jego dodatkowy styl, czyli właśnie dowódca armii. No wygląda to bardzo ciekawie. Natomiast no trzeba tutaj wbić trzydzieści poziomów, żeby go oczywiście zdobyć. No i w tym mogą wam pomóc moje mapy w trybie kreatywnym. Oczywiście w lupkę wpisujecie sobie hexokod, no i macie tutaj wszystkie generalnie mapki, na których możecie sobie właśnie grać ze znajomymi, jak i przy okazji dofarmiać X P-ka, bo wydaje mi się, że jest to naprawdę mega łatwe, żeby to robić. No i moi drodzy, już niedługo pojawi się kolejna mapa w motywie The Walking Dead, ponieważ jest to również oficjalnie dostępne w trybie kreatywnym, także no możliwe, że nawet jak to oglądacie, to całość już jest dostępna, lecz my tak czy siak, poza tym, co tutaj właśnie wam przedstawiłem, idziemy zobaczyć, co zostało dodane do giereczki. Więc witam was, moi drodzy, w giereczce po ponad tygodniowej przerwie, czy około tygodniowej. No generalnie chwilę mnie tutaj na kanale nie było. No jest to głównie spowodowane tym, że obecny sezon Fortnite'a jest jednak troszeczkę nudny. Za bardzo nie miałem pomysłu ani weny na nagrywanie właśnie materiałów. Stwierdziłem, że po prostu zrobię sobie taką przerwę, no i wrócimy na aktualizację, żeby zobaczyć, co tutaj mamy nowego. No patrząc też na właśnie wyniki ostatnich materiałów, to za ciekawie nie było, dlatego w tym oto momencie wracamy. Mam nadzieję, że nieco może na dłużej, może znowu wrócimy do filmów co dwa dni, nie wiem, no teoretycznie początkowo nawet planowałem daily w obecnym sezonie, lecz jak się okazuje, to Fortnite stwierdził, że nic nie będzie dodawał, po prostu, no nic się nie będzie działo, no i stwierdziłem, że zrobię sobie przerwę małą, wiadomo, każdy musi troszeczkę odpocząć. E, prawie w ogóle nie grałem w Fortnite'a przez ten czas, to jest też właśnie taka bardzo ciekawa informacja, ponieważ, y, jak się okazuje, robiłem mapy dla was tak naprawdę cały czas, jakieś update'y do map i w ogóle, e, więc w ten sposób się to prezentuje. Mam trzydziesty dziewiąty level teraz jakoś, czy coś takiego, e, no, ale dużo ludzi na tych mapach gra, chociaż taka właśnie, taki plus. W ogóle gdzie jest ten Darth Vader? On się zrespił? Właśnie, bo dodali nowe rzeczy, trzy nowe itemy, nie, dwa nowe itemy, Dartha Vadera jako Bossa, z którym w ogóle też możecie nawijać. On może do was nawijać, to jest A I Darth Vader. E, zobaczymy, jak to właśnie wygląda. Jeszcze nie grałem za bardzo po tym update'cie i nie wiem, czy on jest tutaj, czy on się... O, jest tutaj! Siemano! Dobra, normalnie go naparzamy, siemanko, byczku. Tylko właśnie ten lightsaber, w sensie ten miecz świetlny, jak przywali, to jest przypał. Dobra, zaraz normalnie ten... Widziałem klipy na właśnie TikToku po tym update'cie, że to jest mega mocna funkcja, że możecie normalnie z nim nawijać. O kurde, no właśnie, nawija to on mi makaron na uszy. Czemu te Stormtroopery są jakieś za mocne? Okej. Tu też jest, o kurde, ej, pa... E, wypadł stąd. Dobra, szybko jakieś leczenie, leczenie, masz leczenie? Nie macie leczenia? Nice, nice, nieźle. Dobra, szybko potrzebujemy leczenia i zaraz idziemy do tego portalu. Albo dobra, idziemy teraz do tego portalu. Proszę, nie, za, nie zabiję ciebie, proszę, dobra, cyk, e, szybko bierz tą moc, bierz moc od Vadera. Okej, mamy moc, w sensie... Wynajęliśmy Vadera. Okej, co będę z nim gadał teraz? Normalnie? Let's go! Okej. Jest, mamy go. Czekajcie.
Skills have proven
Ojo! Ej, mam max H P!
feed your squad.
Okej, ale on do mnie po angielsku mówi. A z nim mogę rozmawiać po polsku? On będzie mnie rozumiał? Okej. Nie wiem, spytajmy się... Czekajcie. Aha, Y, żeby mówić. Siema, Vader, jak ci mija dzień, stary? Okej.
Speak plainly, Trooper.
Okej, speak...
Do not comprehend your local dialects.
Okej. Aha, on chyba nie czai mojego języka. Co jest? Ale da się gadać normalnie z tym. Z Vaderem w Fortnite. Crazy to jest troszeczkę. Dobra, może zadajmy mu jakieś pytanie po angielsku. Ale nie wiem w sumie, czy on odpowie. Dobra. E... Do you know Skibidi Toilet? Okej.
Skibidi toilet.
Okay.
Trooper, I am unfamiliar with this toilet. It is a threat to the Empire.
<laughs> Dobra, okej. Nie, nie zna Skibidi Toilet oficjalnie, <laughs> widzowie. Ej, mocny jest ten update. No okej, podoba mi się, że możemy rozmawiać z Darthem Vaderem. Znaczy, problem jest taki, że jak na razie jest tylko w jednej wersji. O, językowej. Mamy nową pompę przy okazji.
An uncommon weapon, Trooper.
Oj, co jest? Okej.
Ensure it serves its purpose.
Co jest? On do mnie nawija.
Discard it.
No dobra, fajnie, możemy gadać z Vaderem, tylko że on nawija tylko w jednym języku.
Mediocrity.
I problem jest taki, że... Eee, jaki jest problem? Nie ma żadnego problemu. Możemy mu zadawać pytania o jakieś ten, rzeczy. Z tego co wiem, to tam nie można jakieś takie... Wiecie, wiecie jakie rzeczy. Takie typu głupiego. Co ty robisz, stary? Jesteś crazy? Okej. Jak ta pompa działa? To jest pompa? Okej. Aha, to ma jeden... Okej. Ma jeden strzał? No dobra, ja się bardziej skupiłem na rozmowie z Vaderem.
Your recent elimination demonstrates embrace of the
Proszę, nie mów do mnie. Proszę, nie mów do mnie, Vader, błagam, nie mów do mnie.
and victory Will be ours.
Okej. On mi da jakieś tipy, czy o co chodzi? Dobra, mamy miecz. Cyk i on... Okej, dobra, skaczemy za nim. Dead? Okej, nie, nie rozumiem.
Trooper, your headshot displays a certain your own
Przez... Nie! Ej, dobra, to jest jednak denerwujące po czasie, jak się go weźmie. Dobra, zadajmy mu jeszcze jakieś pytanie na przykład.
blinding the Force.
Eee... What do you think about hexocode? O, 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 dobra, zobaczmy, co odpowie.
Hexocot? I sense no disturbance in the Force related to this hexocot. Trooper, are you certain this is not?
Okej, powiedział, żeby używać heksokodu w sklepie, nice, dobra. <laughs> Nie wiem, ale trochę denerwuję, że on cały czas nawija. Ale fajne, fajne, możecie gadać z nim. Macie A I Darth Vadera, więc y, nowa funkcja w Fortnite, a można go eliminować? Nie, nie można.
Trooper, cease your errant attacks.
<laughs> Coś tam, coś tam. Dobra, nawija do mnie cały czas i będzie w kółko pewnie nawijał.
Will be your last.
Ej, Chewbacca! Dobra, bez kitu mu trzeba było pomóc i się dostawało wtedy kuszę. Daj mi kuszę.
That you dispatched a fellow stormtrooper with such ease speaks volumes to the Empire clearly breeds traitors even within its ranks.
Daj mi kuszę. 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 Proszę. Daj mi kuszę. Aha, on nie chce mi dać kuszy, czy, czy tu jest jeszcze jakiś ziomek? Nie wiem, dobra, ale ja się skupiłem bardziej na rozmowie Vadera, więc sorry widzowie. Fajna opcja, ciekawe, tylko szkoda, że nie ma polskiej wersji językowej. Może zrobię kiedyś jakiś dubbing.
Sense a disturbance in the storm advances, a crude reflection of the Force's own implacable nature.
Fajnie by było. Ej, nie mogę, on się... Odcięło go! Ej, kolego! Halo! No i nie zdobędę kuszy jednak. No dobra, no mamy jakieś tam nowe rzeczy, nową pompę, ale kuszy na razie nie zdobędę. Dobra, e, wiecie co widzowie? E, nie wiem, czy przypadkiem, no nie wiem, kurde, co, co, o co możemy się spytać Vadera? Ale w sumie z tym Vaderem można ciekawe filmy robić, tylko że to po angielsku on gada, nie? A nie każdy angielski, wiadomo, rozumie w stu procentach, ale fajne, w sumie też można się pouczyć trochę angielskiego, jakby nie patrzeć. Ciekawa opcja, ciekawa opcja. E, Zobaczymy, czy będzie więcej jakichś właśnie A I-owych N P C-ów w Fortnite. No i co wam mogę powiedzieć? No, yy, co, co, no ciekawe, ciekawe to bardzo. Na tyle mogę, tyle mogę powiedzieć, jak na razie, że to jest ciekawe. E, jest tylko jedna wersja językowa angielska i tyle, tyle w temacie. E, no i mamy te nowe rzeczy, trzeba tą pompę przetestować, bo kuszą kiedyś grałem. Kuszą, kuszą mogło grać dużo ludzi w sumie. O, no i co? Idziemy przed siebie. Coś tam pogadaliśmy z Vaderem, ale nie wiem, co mu zadawać za pytania za bardzo. Ja taki... Nie będę go pytał o nic, nie? Wiadomo, trzeba jakieś mądre pytania, okej. Ten miecz, okej, ten miecz to, to jest ten miecz. Zobaczmy, jak ta pompa, ona ma jeden strzał. To jest jej mały problem. To jest jeszcze ziomek, nice. siedemdziesiąt na daleko. Co jest? Ej, kurde!
Another Elimination.
Okej. Ej, czemu on ma taką moc, a ja nie mogę takiej mieć? To dziwne akurat, dobra, nie czaję.
Trust the
Siemano. O. sto siedemdziesiąt pięć jak traficie w głowę.
becoming
Nice, nice. Przestań do mnie gadać! Dobra, zaraz można go jakoś uciszyć, tego ziomka? Już mnie denerwuje. <laughs> Bo było fajne na początek, ale... Co ja mam do niego gadać? E, dobra, nieważne. Ale nie rozumiem chyba... A czekajcie, sprawdzimy jeszcze raz, czy... E, znasz kanał Hexo? <laughs> Dobra, zobaczmy, czy...
Heck, I only speak Galactic Basic.
Galactic Basic? Okej. Czy on chyba... Nie wiem, czy on rozumie po polsku? Rozumiesz język, w którym do ciebie gadam? Okej.
If I only speak Galactic Basic.
Galactic coś tam. Czy on... Okej. Nie czaję. On chyba tylko rozumie... A, nie wiem. Nie rozkminiłem tego A I bota. Ale mamy A I w Fortnite jako N P C, który może z wami realnie gadać przed G T A sześć.
Your shields are
Mocne to jest naprawdę.
a valuable layer of protection.
No. Tylko że to trochę mnie denerwuje, jak on do mnie nawija. Ale to jest ciekawe. Da się mieć... Właśnie tego Chewbacca chciałem jeszcze przetestować, jak to działa. Nie, ta pompa... No kurde, to jest taki one-shot shotgun. Jak nie traficie, to jest przypał. Tak szczerze.
Cease this unnecessary aggression at once, Trooper.
Przestań do mnie mówić!
Better be than our enemy.
Proszę, Vader, błagam. Dobra, z Vaderem może się nagra jeszcze jakiś inny film. W sensie, że na przykład on mi będzie rozkazywał Fortnite. Albo jakieś coś takiego. Nie wiem, zobaczymy. Dużo ciekawych opcji może być. No ta pompa jest taka dziwna trochę, ale chciałbym jeszcze kuszę przetestować, o ile się da ją przetestować yy, tako od buta. Czy się nie da przetestować jej od buta? Nie wiem, pójdziemy jeszcze tam. Co tam jest? Aha, tam sto. Dobra, możemy tam iść. Nie wiem, tak, tak ciekawe, ciekawa sprawa, ciekawy update. Albo może gdzieś tam jest jeszcze jakiś ten, bo to trzeba uratować Chewbacca chyba z tego, co kojarzę. No ale dobra, mamy Darth Vader A I y, w Fortnite przed G T A sześć. Ciekawe. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Znaczy już widziałem klipy, że ludzie tam mocno z nim lecieli, że to tak nazwę. Ciekawe. Dobra, ta pompa jest dziwna, ona mi... Nie wiem, czy siedzi, czy nie siedzi. No jest taka... Taka ciekawa. Ej, ja tutaj z Vaderem... Człowieku, czemu? On ma moc przyciągania normalnie, on ma fajne te moce. Co jest? On jest w sztosie.
Five with S M G. Such tact will serve you well, Trooper.
Co jest? On do mnie gada, że jakieś S M G... Damn, co tu się dzieje, czat? O co tu chodzi? Dobra, chyba tyle, nie? W sensie, nie wiem, czy znajdę tutaj jeszcze... Tutaj gdzieś bardziej bym musiał iść. Idziemy szukać jeszcze Chewbaki. Zobaczymy, czy jeszcze da się Chewbackę zdobyć. A jak nie, no to przypał. Jak tak, to...
Fajnie. Tam jest jeszcze coś, tam jest jeszcze jakiś dy dymek, ta? Ej, właśnie, aż nie, nie mogę wziąć mocy innej, okej. To jest under, a, understand, aha, dobra, ten dymek jest z kominów, nice. No dobra, no to chyba tyle, nie? Jeśli chodzi o ten update, widzowie. Możecie gadać z Vaderem w Fortnite, możecie się z nim zaprzyjaźnić, albo nie wiem w sumie, co, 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 co ten. No ciekawe to jest bardzo. Natomiast jest jakieś... O, tu jest jeszcze to, zobaczymy, czy to jest Chewbacca. Jak to nie ma Chewbacki, to... To tyle. E, no co, to tyle, nie? Widzimy się może w kolejnych filmach, zobaczymy. Ciekawy update'cik na pewno. Ciekawy powrót na kanał. Eee, widzimy się w materiałach typu następnych. No i tu nie ma Chewbacki. O, jeszcze Mineta wywaliło. No to akurat, widzowie, wywaliło Mineta, nie ma Chewbacki. Co, to tyle. Ja byłem Hexo, do zobaczenia, trzymajcie się. No i patrzcie, no nic nie mogę zrobić. Taki właśnie internet jest, widzowie. To tyle, yo!